Hej, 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 to ja, czeski wasz przyjaciel. Nashledanou. Zapraszam do Polski korzeni. Wszystkie rosyjskie, ukraińskie korzeni na całym światu. To są pozdrowienia dla każdego parcha. Wszystkie parcholki, toczte se do nas. Pozor!
Popatrz na te lasy, popatrz na te pola, popatrz na te masy, z butów wystaje słoma. Skosztuj te kiełbasy, zwyczajnej od chłopa. Zapnij pasy, gorzeła ma tu niezłego kopa. Popatrz na dziewuchę, na piękne kobiety. Oj te kocie ruchy, na twarzach zero tapety. Dodają otuchy, bo są naturalne, a tego coraz mniej. Nie wszystko dobre, co namacalne. Hej, czy to pańskie nasienie? To moje słowiańskie korzenie.
Mamo, tato, musicie mi przysłać moje rakiety śnieżne. To już jest... Trochę ciężko się idzie. Ale zima. Gdzie jest królik? Gdzie jest królik? W dupie! Mam nadzieję, że tam już ktoś szedł. Znając życie, to nikt nie szedł. Julia? So this is already for... These are conditions already for ski shoes. Snowshoes. Jezus. God damn it. I wish I had sunglasses. Whoa. Cool.
Złowę na ją! Poszła ty w pizdieta twoja mać!
Słowiańska pliewka! Dawaj tu blietka, da flaszeczka!
There is Belchen.
Pociągnij z łokcia. Napijemy się dzisiaj, będzie solidna bomba. I polej, tam polej, hejże ho, hejże hej. Będziemy hulać całą noc, aż po biały dzień. Hej, kaszaneczka i wódeczka, ogóreczku beczka. Dawaj hop na drugą nóżkę, pęka buteleczka. Jedną piją lulki, palą taniec, hulanka swawola. Uhaha, dawaj w koło, hejże hola ho. Hej, tu moje miejsce ma ziemia ojczysta. Parchy pochodzą z
O, tyle śniegu tu jest.
Dajesz pionę brat, dawaj kielon, dawaj pyska. Chcesz to zwyrować, przyjdzie kryska na matyska. Racja, brachu, a nie nas nie dogoniat. Zamiast trzymać głowę w piachu, dawaj to na ponia. Ej, Tomasz Bartek, jak ja was lubię, a kto nie wierzył, to szybciutko wypierdził. Hej!
Ja dam piątkę, ty dasz piątkę, tak Jarek z Tomkiem piją za...
Spójrzcie. Krowy grzeją się w słońcu. I nic.
Nie ruszają się.
Parchowki, parchy! Nashledanou! To se do zobaczenia na następnej imprezku. Ahoj!